Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim cyklu Kto ma oczy, niech czyta. Kogo witam, kogo goszczę. A dzisiaj książka Praca zbiorowa pod tytułem Fałszywa Pandemia. Jest to czwarta część cyklu o pandemii i jak to wolimy, czy plandemii. I co tutaj mamy? Fałszywa pandemia, krytyka naukowców i lekarzy. I szczepionki, fototerapia, leczenie. Fundacja Osłuchowa jest wydawcą tego. Fundację Osłuchowa założył w dwa tysiące piętnastym roku pan Grzegorz Braun, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej z ramienia Konfederacji. <clears throat> Dlaczego omawiam tę książkę? Dlatego omawiam tę książkę, iż ta książka pokazuje, pokazuje spojrzenie przede wszystkim profesorów, lekarzy, naukowców, którzy mają inne zdanie na temat pandemii koronawirusa i przede wszystkim nie są antyszczepionkowcami. To jest właśnie zaletą tej książki, iż jest tutaj po kolei wyłożona technologia produkcji, w ogóle technologia, jak powstają szczepionki, jakie są terapie odnośnie działań tych preparatów, jakie, czy są jakieś leki, jakie są skutki uboczne za, za kilkanaście czy, czy nawet kilkadziesiąt lat, które być może będą, bo oczywiście tego konia z rzędem temu, kto dzisiaj może powiedzieć, kto <clears throat> zgadnie, jakie są skutki tych nowych szczepionek, w szczególności M R N A, która jest szczepionką genetyczną, która stricto szczepionką się nie powinna nazywać, dlatego iż nie zawiera antygenów, tylko zawiera instrukcję. Instrukcję w formie jakiegoś białka, w, w formie tego kolca S, czy jak to tam, tam można by to nazwać. Instrukcję do tego, jak organizm ma wytworzyć te słynne przeciwciała. I do czego tutaj zmierzam? To jest praca zbiorowa. Tutaj są, tutaj są między innymi z tyłu takie, jak w każdej książce, takie podsumowanie. I tutaj przeczytam, niech kamerka wyostrzy. O, i słuchajcie, szczepionką nie jest substancja, która nie zawiera antygenów zdolnych do łączenia się z przeciwciałami. Większość szczepionek przeciw SARS-C o V dwa nie zawiera antygenów, a jedynie instrukcje do ich wytworzenia, więc nie można ich nazwać szczepionkami. Należy podkreślić, że wszystkie szczepionki przeciw SARS-C o V dwa będące obecnie na rynku cierpią na ten sam grzech pierworodny. Czas badań klinicznych w poszczególnych fazach został drastycznie skrócony.
W przypadku SARS-CoV dwa mamy do czynienia z trwającym eksperymentem, któremu zostały poddane społeczeństwa, potrak- społeczeństwo, które zostało potraktowane niczym królik doświadczalny. I to jest profesor Cornelia Polok. Można sobie zobaczyć, kim ta pani jest. Ta pani rzeczywiście istnieje. Jakie ma dokonania. Tutaj jest kilkunastu naukowców, między innymi nawet polski, polski naukowiec, także można sobie to wszystko przeczytać. Słuchajcie, to jest dużo tutaj naukowej wiedzy, takiej wiedzy, no bym powiedział nawet wręcz akademickiej, takiej ciężkiej. Także tej książki nie czyta się tak łatwo i przyjemnie, ale trzeba ją przeczytać. I jest to spojrzenie też na inne terapie. Pokazana jest fototerapia czy leczenie lekami antywirusowymi, które o dziwo są i które sobie jakoś z tym wirusem dają radę, z tym koronawirusem. Ta ogólnoświatowa panika wywołana przez firmy, bo przecież, no nie czarujmy się, tutaj jest zarobek i tu jest nawet pokazane, jak firmy logistyczne zarabiają gigantyczne pieniądze na tym, żeby te szczepionki, które wymagają tych minus siedemdziesięciu tam stopni, żeby je dostarczyć, czyli utrzymać trzeba ciąg chłodniczy od fabryki aż do danego punktu szczepień, gdzie nawet zarabiają, słuchajcie, producenci tych, tych nowych zamrażarek. To wszyściutko napędziło rynek i teraz wszyscy z tego koronawirusowego tortu chcą wyrwać do siebie jak najwięcej. I co tu jest też pokazane, że kończy się ochrona patentowa szczepionki na grypę. Szczepionka na grypę wiadomo jak działa, wiadomo jakie, jakie ma skutki, że praktycznie na danego wirusa, który występuje w danym <laughs> roku, nie działa, tylko po prostu to wszystko jest jak gdyby przeciągane i tak ludzie chorują. I też tu jest jeden ważny szczegół pokazany. Grzebanie w ludzkim genomie, obojętnie, i podawanie szczepionek genetycznych niesie za sobą na pewno długofalowe skutki, o których teraz na pewno nikt się nie zastanawia, dlatego że liczy się efekt, jak gdyby teraz ma być już natychmiast, najlepiej zdusimy koronawirusa. Otóż, szanowni państwo, nie zdusimy i nie liczcie się z tym, że, że koronawirus niczym królik z kapelusza zniknie u magika w kapeluszu. Guzik, prawda? Tu jest właśnie to dokładnie pokazane, jak działa, gdy w jednym miejscu jest mur odporności wzmacniany, a w drugim miejscu zostawia się wszystko samopas, czego mieliśmy przykładem, jak działa służba zdrowia. sto dwadzieścia czy sto trzydzieści tysięcy ponadnadmiarowych zgonów, wszystko jest zgonione na koronawirusa, a ludzie z zawałami, ludzie z problemami onkologicznymi i z różnymi chorobami współistniejącymi, po prostu nie byli leczeni. Nie szło się dostać do lekarza. Słuchajcie, do zwykłego lekarza, żeby się dostać, trzeba było pukać w jakiś tam parapet, może ci otworzą okienko, może ci nie otworzą, teleporady oczywiście się nagle znalazły. No co to jest? No, no, no tutaj aż śmierdzi na kilometr. I słuchajcie, jaka jest jeszcze tutaj podnoszona sprawa? Właśnie <clears throat> leczenia, przede wszystkim skutków długofalowych, gdzie tutaj wszystkie fazy kliniczne zostały zredukowane praktycznie o, o, o lata świetlne. No przecież opracowanie takiej szczepionki, powiedzmy jej tradycyjnie, trwa około dziesięciu lat. No to przepraszam bardzo, no to tutaj nagle hokus pokus z kapelusza mamy m R N A. Wprawdzie tam są wiadomości, że już od dwudziestu lat się pracuje nad szczepionkami m R N A. No dobrze, no ale koronawirus się pojawił raptem dwa lata temu. No i też jak się pojawił, to wszyscy wiemy, to słynne Wuhan, słynni Chińczycy. Jeszcze tak z innej bajki to polecam obejrzeć program Ewy Ewart pięćdziesiąt dwa dni. I zobaczycie, naprawdę jest to dosyć rzetelny materiał. W T V N dwadzieścia cztery można go obejrzeć, <laughs> jak Chińczycy okłamali świat. Jak Chińczycy po prostu, jak to się mówi, rozsiali swojego koronawirusa po całym świecie. I teraz szybciutko wracając do tej książki Fałszywa Pandemia. Jak już powiedziałem, nie czyta się jej łatwo, trzeba się przyłożyć. Tu jest masę naukowego takiego, powiedzmy, bełkotu. To tak mówię, jak to się mówi, wiecie, w przenośni. Dla zwykłego człowieka jest wiele rzeczy niezrozumiałych, bo ja, uwierzcie, ją czytam ponad półtora tygodnia, żeby to wszystko... Z... Wydaje mi się, że to zrozumiałem, natomiast myślę, że jeszcze duża praca przede mną i będę ją jeszcze czytał niektóre fragmenty po kilka razy, jak po prostu niektóre rzeczy są przedstawione. Media mainstreamowe, czyli T V, telewizja oficjalna, wszystkie programy oficjalne, po prostu, jak to się mówi, trąbią w jeden puzon, wszyscy mają jedną nutę i słuchajcie, gdzie się nie otworzy, to koronawirus, nie, był czas, że otwierałeś lodówkę i wyskakiwał koronawirus. No i tak to się to wszystko napędziło. Nasz organizm, wiadomo, jest tak mądry i słuchajcie, natura tak go przygotowała, że mamy swój, na, swoją naturalną odporność. I każda szczepionka powoduje coś tam. Nie ma w ogóle siły, zawsze są skutki uboczne. Te najnowsze szczepionki, konia z rzędem temu, kto może powiedzieć, co będzie za parę lat. I słuchajcie, przede wszystkim żadna firma, słuchajcie, żadna firma, która wypuściła na rynek, nie odpowiada finansowo za skutki.
Za skutki uboczne odpowiadają skarby państwa na całym świecie. Jeszcze chcecie coś wiedzieć? No to ja. Ja wypuszczam produkt, który spowoduje, może spowodować naprawdę, naprawdę duże straty w moim organizmie, czy nawet skutki uboczne u wielu tysięcy ludzi. I teraz u nas jest, jeżeli ktoś, nie daj Boże, zejdzie na po szczepionce, no to od państwa sto tysięcy, jak się uda udowodnić i do widzenia. A jak inne tam skutki uboczne, czy wstrząs, czy coś, to dzisiaj jadąc samochodem rano słucham w radiu, że no za wstrząs anafilaktyczny, bodajże, nie wiem, czy dobrze powiedziałem, trzy tysiące złotych, jak to udowodnisz i żegnam. No to, no to jak to jest? Państwo mnie zmusza do czegoś. Mogę być przy tym, nie wiem, roślinom i warzywom, bo to są różne, różne efekty. Ciężko się dopatrzyć, idzie się doszukać danych statystycznych, jak jest, jak są skutki uboczne, które są już na dzień dobry. Nikt nie myśli o tym, co będzie dalej. I grze, tak jak już powiedziałem, grzebanie w tym naszym układzie odpornościowym już na taką skalę i genetyczne modyfikowanie organizmu, bo to już podchodzi pod G M O, czyli stricto zaczynamy być tak, taka, taki światowy eksperyment i każdy z nas jest bioreaktorem, bo nie wiem, czy wiecie, bioreaktor właśnie służy do testowania takich różnych leków, gdzie się wytwarza właśnie te wszystkie cuda w laboratoriach. Słuchajcie, to jest tak skomplikowany proces, to się w głowie nie mieści. To po prostu ja nie myślałem, ta książka też uświadomiła mi, jaką trzeba dysponować technologią, wiedzą. I przecież doskonale wiemy, że szczepionka to szczepionki nie występują od kilku czy kilkunastu lat, tylko pierwsze szczepionki już były prawie dwieście lat temu. dwieście lat temu były już pierwsze próby, pierwsze stosowania szczepionek. Same szczepionki w sobie, wiadomo, uratowały dziesiątki milionów, czy nawet setki milionów istnień ludzkich. Tego nikt nie neguje i co jest ważne, to właśnie też ci naukowcy nie negują i nie są antyszczepionkowcami. Dlatego, dlatego warto spojrzeć właśnie w ten sposób, przeczytać tą książkę, mieć troszeczkę pojęcie o technologii, o tym wszystkim, jak się to odbywa. I dla mnie jest to niesamowite, że wszystkie rządy, praktycznie cały świat dmucha, <clears throat> jak to się mówi, w jedną trąbę, nie ma, nie ma jakiegoś rzetelnego przekazu, nie ma rzetel, po prostu jakichś konkretnych, takich naprawdę rzetelnych danych. I słuchajcie, najciekawsze jest to, że w telewizji podają sto dziewięćdziesiąt milionów zachorowań na koronawirusa od początku. sto dziewięćdziesiąt milionów. Słuchajcie, sto siedemdziesiąt milionów osób wyzdrowiało, czyli choruje dwadzieścia milionów. No ludzie kochani, na, na dwadzieścia milionów osób na prawie siedem i pół miliarda, czy, czy, czy nawet więcej, no to jaki to jest procent?
I tutaj się straszy, w szczególności w ogóle Europa, ten wolny świat jest moim tak zdaniem przygotowywany jeszcze na coś innego. No, ćwiczy się narody, na co można sobie pozwolić. I słuchajcie, zmuszanie, przymus szczepień, przymus szczepień jest nielegalny. Właśnie w tej sprawie wypowiedział się Trybunał Europejski. Wprawdzie Trybunał Europejski nie ma nic wspólnego z Unią, ale jest takie gremium. Trybunał Europejski powiedział wyraźnie, każde zmuszanie do szczepienia jest nielegalne. No i o czym tu mówić? Te wszystkie lockdowny, te ich obostrzenia, w ogóle maseczki. Przecież maseczka, jeżeli sobie ja sobie przeczytałem dokładnie, jak wygląda laboratorium antywirusowe, znaczy gdzie są wirusy badane, jaki jest poziom zabezpieczeń, <laughs> słuchajcie, ta szmatka na buzie, ona nie daje kompletnie nic. Ona może, nie wiem, no w pomieszczeniu, jak faktycznie by ktoś psiknął, kichnął, no ten aerozol tak się, tak się nie rozprzestrzeni, ale noszenie, tak jak kazano nam nosić na dworze, słuchajcie, było kompletnie bez sensu, kompletnie pozbawione jakichkolwiek um, naukowych podstaw. I chronią tylko maseczki te F F P dwa, czy tam dziewięćdziesiąt pięć, to dokładnie wam nie, nie powiem, która tam y, przez trzy cztery godziny możesz ją nosić i ona wtedy, ona wtedy ochrania cię w, w jakimś tam procencie, czy tam z tymi cząsteczkami nanosrebra, no okej, są, są takie wynalazki. Natomiast te wszystkie, które kupujemy już w Żabkach, Biedronkach, szmateczki, no to są szmateczki, no tak a la pro forma. I szybciutko wracamy, ja już będę powoli kończył. Właśnie dlaczego polecam tą książkę. Pomimo tego, że to jest czwarta część, zajmę się też, też częściami pozostałymi, natomiast czy będę je omawiał, nie wiem. W każdym razie to jest tutaj kwestia szczepionek jest bardzo fajnie pokazana, można to sobie przeczytać, można sobie też uzmysłowić, jaki to jest proces, jakie to jest lobby i jakie za tym stoją pieniądze. Pieniądze stoją, po prostu powiem wam, niesamowite, można całe budżety, całe państwa kupować. I teraz mamy tutaj odpowiedź w tej książce. Dlatego, jeżeli kogoś to interesuje, serdecznie polecam, serdecznie naprawdę, żeby to przeczytać. Nie jest to taka kierunkowa książka, czyli wiecie, wszystko jest B, B, B. Tutaj <clears throat> są omawiane też alternatywne metody leczenia. Też można sobie przeczytać. Właśnie ciekawostką jest fototerapia, o tym nie będę mówił. No oczywiście leki antywirusowe, które doskonale sobie z koronawirusem radziły, które są bardzo tanie i tu jest ból właśnie, żeby jednak nie leki, trzeba sprzedać szczepionkę, nie? Także pozdrawiam wszystkich ludzi trzeźwo myślących, kto ma oczy, niech czyta i zapraszam za jakiś czas na kolejny odcinek. Będzie też coś oczywiście ciekawego, coś niszowego. Do widzenia, do usłyszenia.